Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Nie byłbym sobą, moi drodzy, gdybyśmy, gdybym nie, nie, nie zaprosił was do tego, abyście usiedli i byśmy wspólnie pochylili się nad słowem, które Pan Bóg nam daje na ten dzisiejszy dzień, na ten piątek dziewiątego tygodnia zwykłego. Zanim dotknę w tym naszym rozmyślaniu i rozważaniu, czy w tej homilii, czyli wyjaśnieniu Bożego Słowa, tego tekstu, który dzisiaj usłyszeliśmy, to pozwólcie, że wrócę w jednym zdaniu do tego fragmentu z listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza, tak jak dzisiaj też czytamy, ale to był wcześniejszy fragment ze środy, kiedy spotkaliśmy się z niektórymi podczas tej mszy świętej. Przypomnę, dlatego, że tam Paweł wymienia kilka bardzo ważnych aspektów, kilka ważnych zaproszeń czy pouczeń skierowanych do Tymoteusza, którego zostawił jako odpowiedzialnego za Kościół lokalny, za wspólnotę, którą tam założył. I mówi, żeby nie przedłużać, i mówi do niego przede wszystkim, i to jest bardzo, wracam do tego, bo to bardzo jest istotne i bardzo ważne dla nas w naszym chrześcijańskim życiu. Nie tylko dotyczy to słowo kapłanów, bo y, święty Paweł mówi, pisząc do Tymoteusza, rozpal na nowo charyzmat Boży, który został tobie dany przez włożenie moich rąk. Zapewne jest to, jest to przypomnienie yy, święceń, które otrzymał Tymoteusz. Jako prezbiter, jako kapłan, jako ten, który miał być odpowiedzialny i miał być pasterzem tej gromady, czy tego stada tam, Bożego stada oczywiście, tam żyjącego. Ale to dotyczy każdego z nas. Dotyczy nie tylko tego charyzmatu kapłaństwa, tak, posługi kapłańskiej, którą otrzymał Tymoteusz, oraz wszyscy inni kapłani na całym świecie wszystkich czasów. Ale dotyczy również każdego ucznia Jezusa Chrystusa. Bo ten pierwszy charyzmat to jest wiara, którą otrzymaliśmy jako dar i łaskę od Pana. Rozpal na nowo charyzmat, który został tobie dany. Walcz, troszcz się, tak jak o tym mówiłem w środę, nie, nie dokładaj do pieca czy do ogniska śmieci, bo będzie tylko smog, zanieczyszczenie ekologiczne, ale dokładaj najbardziej cenne i wartościowe drewno czy węgiel właśnie po to, aby ten ogień płonął i aby przynosił skutki tego, że jest w twoim życiu. Właśnie ta wiara jako ogień. Ale to dotyczy każdego naszego innego powołania. Również tego powołania do życia w małżeństwie.
W kapłaństwie, do bycia chrześcijaninem. Moi drodzy, zobaczmy, że tak naprawdę wiara karmi się miłością, a miłość karmi się obecnością. I to nie tylko obecnością w relacji do Boga, czyli modlitwa, sakramenty, przyjmowanie Jego słowa, słuchanie Jego słowa, spożywanie Jego ciała, ale w relacji do drugiego człowieka. Miłość karmi się obecnością. Jeżeli, moi drodzy, tej obecności zabraknie, to zobaczcie, moi drodzy, co się dzieje. Rozpadamy się w pył. I chcę wam powiedzieć tak naprawdę szczerze, i to dotyczy i kapłanów, i, i o, osób żyjących samotnie, i w szczególności małżeństw chrześcijańskich. Rozpalajcie, rozpalajmy na nowo charyzmat Boży, który został nam dany. To znaczy, spróbujmy karmić tę miłość i jedność naszą z drugim człowiekiem właśnie mocą obecności, czyli powrotu do tej jedności pierwotnej i do tej pierwotnej miłości. Już nieraz o tym mówiłem, jak Pan Jezus po zmartwychwstaniu mówi do Marii, do Marii Magdaleny: powiedz tym moim uczniom, żeby poszli do, do Galilei, tam mnie spotkają. Bo Galilea to właśnie był ten początek, to było to źródło. I tam miało się dokonać jakby to odnowienie tej miłości wobec Mistrza i Pana zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa. Moi drodzy, wracajmy i będę to powtarzał i to będzie wracało do nas jak ten bumerang, ta myśl. Wracajmy do naszej Galilei, wracajmy do źródła, wracajmy do początków, wracajmy do tego miejsca, gdzie Pan pierwszy raz nas dotknął. Wracajmy. Pewnie, żeby się chciało, aby ten Pan Jezus ciągle nas dotykał każdego dnia, abyśmy poczuli i byśmy mieli przekonanie graniczące z pewnością. Ale to tak jakby najczęściej to jest tak jak w życiu świętego Pawła, który pod Damaszkiem raz spotkał Jezusa. Raz. Zmartwychwstałego. Już potem nigdy więcej go w ten sposób nie spotkał. Ale mocą tego spotkania właśnie zrobił to, co zrobił. A zatem rozpalajmy na nowo charyzmat Boży, żeby nie zgasł w nas albo w naszych relacjach. Dalej mówił w środę Paweł do Tymoteusza: nie wstydź się świadectwa naszego Pana, nie wstydź się Jezusa. Jeżeli masz Go w sercu, to dawaj, głoś, żyj, tak aby inni ten ogień widzieli. Mówił też i przypominał Paweł że ten Chrystus Pan nas jako uczniów, jako małżeństwa, jako kapłanów powołał, wybrał, przeznaczył, obdarował, nie ze względu na to, kim jesteśmy, nie ze względu na nasze zasługi, naszą świętość, bo gdyby tak było, to byśmy nic nie dostali, ale ze względu na swoją hojność i swoją dobroć i miłość do nas. I mówił też o tym, że właśnie Chrystus Pan rzucił światło na życie i śmierć przez Ewangelię. Dlatego warto znać Ewangelię, dlatego warto znać Jezusa Chrystusa, aby, moi drodzy, mieć w sobie światło, dzięki któremu będziemy rozumieli i będziemy umieli, będziemy umieli przeżyć to życie, ale też będziemy umieli, moi drodzy, spojrzeć innymi oczyma na śmierć i na nieśmiertelność. I w dzisiejszym kolejnym fragmencie tego listu do Tymoteusza święty Paweł zachęca jego i zachęca nas jako uczniów współczesnych mistrza swojego i naszego. I mówi, i to jest bardzo, moi drodzy, myślę, ważne i ważkie. Pamiętajmy o tym. Wiele razy o tym też wspominałem. Mówi Paweł tak. Wcześniej mówi o swoim cierpieniu, które przeżywał, którego ze względu na głoszenie Chrystusa i głoszenie Ewangelii, którego spotkało. I mówi tak, jakby podsumowując swoje doświadczenie. I wszystkich, którzy chcą żyć zbożnie w Chrystusie Jezusie, spotkają prześladowania. Dlatego, dlatego jeżeli spojrzysz w lustro i zobaczysz swoją twarz i spojrzysz na swoją przeszłość i zobaczysz, że nigdy nie byłeś prześladowany za Jezusa Chrystusa, to znaczy, że nie idziesz za Nim. Bo każdy, kto idzie za Jezusem, będzie prześladowany tak czy inaczej. Będzie niezrozumiany, będzie wyśmiany, będzie odrzucony, będzie może opluty, może nie zabity na krzyżu, ale może właśnie odtrącony. Czasami nawet będzie żył samotnie. Dlatego, że tak jak pamiętacie to jakiś czas temu w kontekście Ewangelii według świętego Jana mówił Pan Jezus, oni nie są z tego świata, dlatego ten świat będzie ich nienawidził. Ale mu dodaje Pan Jezus, ale ja nie proszę, żebyś ich zabrał z tego świata. No to nie, to nie jest droga ratunku, ucieczka. Nie. My jesteśmy w tym świecie, aby właśnie go przemieniać, aby być zaczynem, aby być solą, która nadaje smak. A zatem wszystkich, którzy chcą żyć zbożnie w Chrystusie Jezusie, spotkają prześladowania. Ciebie też. I mnie również. Jeżeli tylko będziemy żyć Ewangelią naszego Pana.
Nie mówię tego w sensie zachęty, ale taka jest rzeczywistość. Bo uczeń nie jest większy od swojego mistrza. Dlatego spotka nas Golgota, spotka nasz krzyż. Ale spotka nas, nas też zmartwychwstanie. Powiem inaczej, że ten krzyż przeżywany i niesiony z Chrystusem będzie zawsze opromieniony chwałą zmartwychwstania. Inaczej by to nie miało sensu, byśmy go nie dźwignęli. Dlatego mówi do Tymoteusza i mówi do nas. Ty natomiast trwaj! Ty natomiast trwaj! Ty natomiast trwaj! Nie poddawaj się! Nieś swój krzyż, nieś swoje życie, a nie wlecz go za sobą, tylko nieś go z godnością. Dlatego trwaj w tym, czego się nauczyłeś i co ci powierzono, bo wiesz, od kogo się nauczyłeś. Bo wiesz, kto jest twoim Panem. Bo wiesz, gdzie jest życie, gdzie jest źródło tego życia. Bo wiesz, że Kościół chociaż słaby i grzeszny, i upadający, i potykający się, i czasami niewiele rozumiejący, jest miejscem obecności chwały Pana, jak ten namiot Mojżesza. A dalej mówi Paweł, od lat bowiem niemowlęcych znasz Pisma Święte. I to jest bardzo istotne i bardzo ważne, bo znać Pismo to znać Boga, to być z Nim w jedności. W środę w Ewangelii słyszeliśmy również, jak Pan Jezus mówi do Saduceuszów, którzy go chcieli chwycić, pod, podchwycić w mowie, złapać w pułapkę, mówi, nie znacie nie, i nie rozumiecie Pisma ani mocy Bożej, czyli Bożego działania. Być może właśnie przez to słowo, przez to Pismo nie znacie Pisma. Dlatego mówi, jesteście w wielkim błędzie. A chodziło o kwestię zmartwychwstania. Nie będę do tego wracał. I w związku z tym Paweł w ostatnim akapicie dzisiejszego krótkiego fragmentu tego listu do, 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 do Tymoteusza dodaje, a właściwie podsumowuje i mówi tak. Wszelkie pismo jest przez Boga natchnione i pożyteczne do nauczania. Wszelkie pismo przez Boga jest natchnione, moi drodzy. Ta prawda jak bumerang wraca do nas. Słowo Boże jest pokarmem. Słowo Boże jest samym Bogiem, bo jest ono natchnione. Owszem, napisane przez człowieka, ale natchnione znaczy tyle i w to jako katolicy wierzymy, że Bóg poprzez człowieka powiedział to i tylko to, co chciał. Albo inaczej, ten człowiek natchniony zapisał to i tylko to, co Bóg chciał, aby on napisał. Abym ja wiedział, abym ja znał. To znaczy natchnione. To znaczy, że oprócz tego ludzkiego autora jest autor boski, który tego ludzkiego autora natchnął. I w związku z tym, moi drodzy, To słowo ma moc i to słowo jest życiem. Dlatego Jezus mówi do Saduceuszów i oby nie powiedział tego do nas. Jesteście w wielkim błędzie. Nie rozumiecie Pisma ani działania, ani mocy Bożej, czyli działania tego Boga w naszym życiu. Dlatego też dzisiejszy fragment Ewangelii, moi drodzy, po raz kolejny Pan Jezus próbuje się przebić z tą informacją, próbuje się przebić do serc Żydów, uczonych w piśmie, faryzeuszów, saduceuszów i do naszych serc z tą prawdą o tym, że On jest jedno z Ojcem. Tak jak mówił o tym niejednokrotnie, ja i Ojciec jedno jesteśmy. A pamiętacie, jak w rozmowie z, tym, z Tomaszem, Tomasz mówi do niego, Panie, czy Filip, już nie pamiętam, e, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Filip chyba. A on mówi, Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Dlatego w tym dzisiejszym fragmencie Chrystus Pan mówi, nawiązując do słowa Starego Testamentu i do postaci Starego Testamentu, czyli Dawida, i mówi tak. Jak mogą twierdzić uczeni w piśmie, że Mesjasz jest synem Dawida, to znaczy tylko synem Dawida, to znaczy, że jest, ma być w nim tylko natura ludzka, hmm? Potomek Dawida. Taką ideę i taką wizję Mesjasza właśnie nosili w sobie Żydzi, że przyjdzie, weźmie miecz i rozwali okupanta rzymskiego czy, czy, czy Heroda, będzie wyzwolicielem politycznym, nie wiem, ekonomicznym jeszcze może i tak dalej, i tak dalej. A tymczasem Jezus jest tym, który nosi w sobie naturę ludzką i boską. Jest synem Ojca. Jest jedno z Ojcem. Tę prawdę będziemy, moi drodzy, troszeczkę głębiej rozważać w najbliższą niedzielę, bowiem będziemy przeżywać uroczystość Trójcy Przenajświętszej. Dlatego mówi, sam Dawid nazywa go Panem. Jakże więc jest tylko jego synem? Moi drodzy, tak sobie teraz, sobie teraz przypomniałem, kiedyś tam przeczytałem w jakimś miejscu tekst ojca Salija, który mówił o tym, że jeżeli chcesz wyrazić czy powiedzieć o swojej miłości do drugiej osoby, to taki nadzwyczajny sposób, gdy nie ma innego już, to można wysłać list. Dzisiaj by powiedział pewnie S M S, czy maila, czy nie wiem, cokolwiek, czy gołębia, czy puścić posłańca, żeby przekazał tę prawdę o mojej miłości drugiemu człowiekowi.
Ale normalna sytuacja sprawia to, i to jest najpiękniejsze i najmocniejsze i najbardziej chyba wiarygodne, że twarzą w twarz, serce w serce komunikuje się taką prawdę. Dlatego Pan Bóg, moi drodzy, nam prawdę o sobie i o swojej miłości komunikuje nie przez posłańca, nie przez S M S, ale sam, sam przychodzi do nas w swoim Synu Jezusie Chrystusie, aby nas obdarować tym wszystkim, czym nas obdarował w swojej męce, śmierci, zmartwychwstaniu, w Duchu Świętym i w Kościele, w którym trwamy. Amen.